Hejka! Witajcie na kanale Końskie Trio. Jeśli filmik Wam się spodoba, to zostawcie lajki w górę i subskrypcję. Zapraszam do oglądania. Teraz przedstawię Wam aktorów. Wystąpi taki mały dinozauryk, który się świeci. Taki lisek jedzący pizzę. Księżyc. Czekoladka. Nietoperz. Lew. Lew.
W dzisiejszym Big Show pokażemy Wam nowe Nie możesz tak to mnie chrapać. Haha, będzie teraz prank. Oni śpią. Jest tak cicho. Ale nudno, bo ja muszę w tą i z powrotem. O rany, niziutka trawka. Hej, oglądałeś ten nowy serial?
Tak, ten Big Show?
No!
No, był mega fajny.
Był super, tylko że mi cały czas ten konik przeszkadzał w chrapaniu.
No bardzo śmieszne słowo.
No co?
Kiedy ten konik wreszcie wstanie?
A on jest takim leniem.
No, po nim to widać.
O matko, która godzina?
No, prawie już 12.
12?
No, a co ty myślałeś?
Boziu, to tak, to ja niedługo muszę na górę wracać.
Nie, dopiero była, dopiero ranek jest. O, idę stąd.
Ale 12 w nocy. 12 w nocy, to ja lecę na górę.
12 rano, głupku.
No to jeszcze lepiej.
Idę obudzić tego konika.
Nie, nie, bo ja to zrobię.
Ej! Konik, wstawaj!
Konik, dawaj! Ej!
Hej, ja go obudziłam, nie ty, ja!
Zaraz
No tylko spróbujesz. Jezu, co się tak kłócicie? Weźcie, dajcie mi spać. No, ile ty śpisz? Już ja zdążyłem się obudzić. Jezu, jest jakaś szósta, dajcie mi spać. Dobra, wstanę, już wstanę. O, hej.
Mam plan.
Czekaj. No hej, leniwcu. Leniwiec. Ale śmieszne, ha, ha, ha.
Ała, spadłem się huśtawki. Oj.
Jezu, ty mózgu nie masz, dopiero teraz spadłeś. Ej, księżyc, a ty przypadkiem nie miałeś na górę wracać?
Ja? Nie.
No, na pewno.
Dobra, to wracam.
Wreszcie nie będzie tego głupka.
Ej, a tak w ogóle, to kto zrobi śniadanie?
Jasne, że ja robię zawsze, więc ja też tym razem zrobię.
No to się śpiesz, bo wszyscy tu głodują.
To ja mam pomysł. Upiekę księżycowe danie.
O nie, nie, ty lepiej już nic nie piec. Ja dokończę swoją pizzę.
To może damy Liskowi, upiecymy pizzę i nam wszystkim. Jeśli wegańską, to ja nie jem, tylko salami.
Nie narzekajcie. Każda pizza jest lepsza. Sami sobie zróbcie. Moja jest najlepsza, ale no. Ja ją robię tylko dla siebie.
To ja polecę sobie coś ugotować.
Mam pomysł, nie kłóćmy się. Każdy ugotuje coś dla siebie.
Dobra, to może... A jeśli ktoś nie umie gotować?
Ty nie umiesz gotować?
No nie, bo jestem jeszcze przecież mały.
A no tak, z wyjątkiem ci ugotuję.
Jej, jej, jej.
To była nasza poranna rutyna.
Więc już
Koniec, żegnamy się z wami. Pa.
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 Pa. Pa.